Elo, hej, cześć, witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. I dzisiaj sobie trochę porobimy różnych rzeczy w CS-ie. E, po pierwsze otworzymy trochę tych pojemników. Liczymy na Virtusów. Gdzie są pierwsi Virtusi? Tu są niebiescy. Tu jest holo. Fioletowa. Znaczy różowa. Nie, fiolet to jest fiolet. Ja jestem, przepraszam. To jest... O, foliowana jest droższa od holo? To dziwne. Nawet sprawdzę, wiecie? Tak, jest droższa od holo. Mhm. Wy to widzicie? No widzicie, dobra. A po drugie zrobimy sobie kontrakt i będziemy liczyć. Mamy 50%. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Znaczy powinniśmy mieć jakieś około 50% na siatkę safari. Będziemy starać się to zrobić. A na razie otwieramy pierwsze naklejki. Virtusi, Virtusi, no błagam, daj mi Virtusu. Jak da mi chociaż tych niebieskich Virtusów, to będę zadowolony. Polujemy na Virtusów. Ej, no tak się nie robi. Ostatnio otworzyłem to, co jest warte 50 zł z Paryża 2023, ale kurde. Daj mi coś fajnego. Gaben. Ma Gaben, no ile? 3 otworzyłem? Naprawdę? 4 właściwie, bo to też, to wcześniej już otworzyłem. Okej, jest FaZe Clan Holo. Okej, dobra. To w takim razie lecimy z kontraktem. A, mam jeden skin za mało. No ale dobra. No i tak mi na nic się nie zda ten 5-7. Dobra. To jest około 3 złote? 2? 2, no come on. Ile to kosztuje? No to kontrakt się nie udał. Ale to nic.
No. Ale to nic. Dalej otwieramy skrzynki w sumie. Znaczy, to jest ostatnia. A nie, jeszcze mam trzy. Dobra. Ostatnia. Ja pierdzielę, no co jest? Dostaliśmy tylko to. Ile to jest warte? Nie sądzę, żeby było. No jedna skrzynka mi się zwróciła, no. Dobra, dokupię jeszcze parę. Okej, udało mi się sprzedać łupkę Mortis. W sumie miałem trzy. A sprzedałem już dwie i mam jeszcze jedną, tak. Mhm. I to jest najlepszy float, jaki miałem. Nie. Oj, oj. No jak to możliwe? Ej. Ona miała być tego 0.01 miała. Nie, 0.1. Okej, dziwne. To jest dziwne. Dobra. W każdym razie no to mamy ich 6. <laughs> I co? Otwieramy. Ale kurde, wczoraj był taki dobry dzień. Otworzyłem złoto, otworzyłem holo i otworzyłem, znaczy otworzyłem dwa właściwie holo. Jedno to i otworzyłem jeszcze to holo, które jest tutaj, Vitality. Potem je sprzedałem <laughs> i kupiłem nowe. Tak, to było głupie, bo zmarnowałem pewnie złotówkę czy dwie bez sensu, ale no jakby nieważne. W każdym razie i otworzyłem też złoto, które, znaczy złotą naklejkę, która też kosztowała około 13 zł. W każdym razie lecimy. No kurwa. No co jest? Ej, no, no nie. Znaczy, mamy Virtusów, ale no ja pierdzielę. Sorry za przekleństwo, ale kurde no. Co to jest? No złotem mnie bejtuje jeszcze Gaben. O nie, no kurde. Była różowa przecież, no. I tutaj zamiast holo też niebieska. Kurczę. Nie.
Dobra, dwie ostatnie. Gay Ben, daj mi Virtusów. Ostatni. Holo. Ile? W porządku. Ale za AWP Mortisa to niezbyt się opłacało, co? Mamy tylko jednych Virtusów. Słabo. Pytanie, czy to jakoś... Nie, to spadło trochę wartości. 3 złote, jak ostatnio patrzyłem. Kurde, bo mi ten... Zamiast Steam to się... CS, a 48, no dobra. Kurde! Ej, ale słabo. Możecie też zauważyć, że tutaj wsadziłem tych jednych Virtusów, ale tych akurat kupiłem. A to już miałem tych Virtusów w holo. Dałem w sumie na każdego Asimowa no. Też jest. Też. Na każdego mojego Asimowa. I tutaj dałem, tak, w holo tych Virtusów. Ale kurde, no. Ale słabo. Słaby drop. A ile ten face kosztuje? Czy my to sprawdzaliśmy? Nie, jeszcze nie. No w porządku. Ten face? No niezbyt fajnie. Niezbyt fajnie. A, i możecie zauważyć, że też w końcu wymieniłem swoją kosę i te parę skinów. I co? I wymieniłem nie na CS Money w końcu, tylko na Skins Monkey. A 10 razy sprawdziłem link, zanim się tam zalogowałem, więc polecam każdemu jak najbardziej sobie popróbować takie stronki, ale sprawdzajcie linki milion procent, bo no, znaczy mam milion procent, milion razy, bo no bo tak. I tutaj mam złotą Spinksa.
No, nie wiem. A, tam tych Mongolów w sumie obczaję. Ile oni kosztują? Bo to ja ich w sumie sprzedam. Ej, dobra. To ich sprzedaję i kupuję parę skrzynek jeszcze. Mam nadzieję, że komputer nie szumi zbyt mocno. Jak nie mówię, to na OBS-ie się pokazuje, że nic nie wydaje dźwięku, więc mam nadzieję, że tak jest. Dobra. <laughs> Dobra. No to... Są Virtusi! Jej! Virtus, Virtus, Virtus Pro. Dawaj mi Gaben, Virtusów. Jeszcze raz. Co jest? To nie jest taka strata, bo ci Virtusi kosztują złoty 15, a skrzynka złoty 38. Virtus, Virtus, Virtus Pro. Dawaj Virtusów. No nie, no, gówno takie. Ej, trzy niebieskie z rzędu. Nie opłaca się tego otwierać. Dobra, nie opłaca. Ale mamy trzech Virtusów. Ej, jest w porządku. Jest okej. Jest okej. A ja tych Virtusów sobie gdzieś nakleję pewnie. Zresztą nie wiem, co zrobię. W sumie, no wiecie co. Ja sobie przeniosę do schowka te niebieskie wszystkie. Bo ja sobie je zachowam. Ja sobie je zachowuję w związku z tym, że na przykład same naklejki wymieniłem na tą królową nabojów w ogóle. Same naklejki. Ale z Paryża 2023 z Majora, więc no, jest tyle. To wszystko. Więc całkiem fajnie. No ale w ogóle możemy obczaić mój schowek. Chwila, czy ja... Czekaj, jakoś tam... A, widzicie. W każdym razie, no... <laughs> Tyle mam naklejek niebieskich z tego Paryża 2023. No, także... No ale teraz wszędzie jest za dużo w magazynie, za dużo w tych. No nadmierna ilość, nie wiem, jak to powiedzieć. Nie przyjmują. O, Dapri holo. Skąd to mam? Ile to kosztuje?
Bo ja tego nie chcę. Nawet nie warto. Nie, to sobie zatrzymam. I nie wiem, jak się skończy to ta cała promocja tutaj na to i tak. Dobra, dobra, jeszcze jeden. Otworzyłem raz Spinxa i sporo brokatowych. Raz kozie śmierć. Nie no, dobra, nie warto otwierać nic w CS-ie. Ej, wczoraj był taki dobry dzień, naprawdę. Ta naklejka jest warta 50 zł. To wczoraj zrobiłem profit jakiś 80, znaczy 80 zł miałem. Wydałem 10, czyli 70 zł profitu miałem. No około 10, 15, no może 20. No w każdym razie to był duży profit, z czego oczywiście większość stanowi ta naklejka. Ale kurde. Wiecie, że w ogóle Steam teraz banuje za trady, za różne strony gamblingowe? Kurde, może sobie tego złego demo przypiszę. Z Craft Hole'a. Nie wiem, czy wiecie, ale to jest Craft Hole'a. Ja go nie zrobiłem samemu, ja go dostałem od GeForce Skinsa. To jest Craft Hole'a budżetowego. Nie wiem. Dobra, no mamy trzech Virtusów. Trzech? Trzech. Niebieskich, którzy są... z których nie dostaliśmy wielkiego minusa. No dobra, to byłoby na tyle. Dzięki za oglądanie. Dla fanów Transformerów już niedługo będzie film. Już mam nagrany. Tylko jeszcze nie wstawiam, bo wolę CS-a na razie powstawiać troszeczkę. Ale kolejny poziom w Transformerach War of Cybertron jest nagrany. Tyle. Niedługo go wstawię. O, jeżeli ktoś... Znowu się powtarzam, ale jeżeli ktoś po prostu chce coś stąd, nie wiem, może tego uspa rzeczywiście, a może, nie wiem, że wróżkę zębuszkę, a może MP5, a może, nie wiem, może gryfa, może Malachita, czy MP7 Fade'a, no to zachęcam do zmierzenia się ze mną.
Bardzo zachęcam. Sprawdźmy float. A, o! O, to jest mój naj... Dobra. Czyli wyszło. Czyli wyszło bardzo fajnie. A, bo ja jednego z tych zamieniłem na tą kosę. I nie wiedziałem, czy to będzie ten lepszy float, czy gorszy, bo float da się zobaczyć tylko albo na CS Money da się, ale na Skins Monkey nie. Przynajmniej jak deponujesz przedmioty, tak, za coś innego. Więc obawiałem się, ale mam w swoim ekwipunku ten lepszy float. Oczywiście to jest i tak field tested, ale float jest lepszy. Najlepszy z trzech, które miałem. Bo jednego sprzedałem na rynku, a drugiego właśnie wymieniłem na tą kostkę. Także zachęcam do zmierzenia się ze mną. Wracamy jak najbardziej, jesteśmy tutaj, gramy, robimy. Ja wiem, że jestem trochę leniwy, bo nie wrzucam filmów, tylko ja nagrywam. Ale dobra, to ten wrzucę dzisiaj. I może jutro wrzucę te Transformery. Dajcie lajka, suba, trzymajcie się, do następnego i cześć!